Bardzo serdecznie ze mną jest Bzyku, a kto inny.
Siema, siema! Z tej strony Bzyku.
Elo, elo, widzowie, wy myślicie sobie, że ja nie czytam komentarzy i tu się mylicie. Czytam i to idealnie komentarze. Właśnie, otwieramy Yetowice. Widzowie, nie było mnie tutaj chyba z 50 lat, ale już jestem.
O tak. Haha!
Haha, widzowie, dlaczego jesteśmy na Yetowicach?
Tutaj jakieś kurze pająki.
To proste. No właśnie, ej, nawet tutaj nie ma lawy, stary, nic tu już nie ma. Masakra, Yetowice, trzeba je naprawić, stary, bo Yetowice po prostu umierają.
Woda tu była. Tu trzeba coś zmienić, to jest jakaś tragedia, Yeti, tu nic się nie zmieniło.
Dokładnie.
A to powinno być świąteczne.
No właśnie, trzeba, widzowie, dlatego...
<gasps> Patrz na twojego skina!
O Jezus, on jest stary jakiś upo, no ma, bo tam nie wiem w sumie czemu.
O, czerwone oczy.
Widzowie, w każdym bądź razie jesteśmy na Yetowicach, ponieważ dzisiaj z Bzykiem będziemy je dekorować świątecznie, bo są święta, widzowie.
Woohoo!
Czy wam nie pasują święta na Yetowicach? No muszą być po prostu, bo to by była jakaś tragedia, jakich by nie było. Dlatego widzowie, mamy skrzynkę z narzędziami, będziemy robić tutaj, tak jak na Palionowie, lizaki, jakieś ozdóbki, myślimy nad napisem Wesołych Świąt.
O!
I zamiast tej fontanny, ta fontanna kiedyś wróci, tylko na razie zamiast tej fontanny chcemy, widzowie, zrobić tutaj choinkę, żeby była.
Choinkę.
No i ta choinka też będzie w sumie fajna. Wiesz, czego nie mamy? Bombek, ale to potem polecimy na palionowo i je weźmiemy, bo trzeba będzie dodać te bombki.
Zrobimy, zrobimy.
Kurde, no zniszcz to, stary. Dobra, i jak robimy? Dobra, tutaj będzie, czekaj, gdzie by tutaj... Dobra, tutaj w sumie możemy zacząć, to tu będzie postawione, nie?
Może być, może być, może być, pokaż.
I jaka to wysokość w sumie? Weź patrz taki, powiedz stop gdzieś.
No! Dobra, dobra, jeszcze, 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 dobra, może być.
<laughs> Już nie mam.
<laughs> No właśnie widzę.
Dobra, tyle będzie ok? Nie, chyba może jeszcze.
Nawet większej, no.
No, żeby to była ładna i żeby było widać, że ten. Dobra, czy wylądujemy? Dobra, wylądowałem i raz, dwa, trzy. Tyle ok, czy jeszcze?
Jeszcze dwie.
Dobra. Raz i dwa.
Raz, dwa.
Dobra, git.
Dobra, to będzie fajna choinka.
I siup. Dobra, to w takim razie budujemy. O, stary, jak już tutaj.
Powiem ci teraz tak, najważniejszy jest początek. I jak ty chcesz tą choinkę zacząć? To jest najważniejsze. Czyli jak ona ma wyglądać od spodu. Bo to jak wygląda na dole, tak będzie wyglądać z góry.
No czekaj. Tak, ja sobie zdaję z tego sprawę. Czekaj, no coś, nie wiem. Tak będzie, no trudne, trudne, to będzie trudne.
Trudne, nie? Ja bym to jeszcze powiększył na pewno z każdej strony.
Okej, to nie głupie, dobra, no i teraz w
O jedno. Bo to będzie... Spróbuj, czekaj, czekaj, zobacz. To nie, tutaj bym zostawił to, tutaj bym zostawił tak podwójnie, niech to będzie tak.
sumie... Okej, no i teraz w sumie będzie można...
Patrz, co...
Okej, tutaj jeszcze dajesz.
I teraz można wyżej. Dobra, dobra. I wydaje mi się, że możemy iść wyżej chyba teraz.
Tak, możemy, no. Dobra, czekaj, to w takim...
Tylko mądrze, to też trzeba chyba... Właśnie nie wiem, czy w sumie... Dobra, jak będzie za mało, to dorobimy ewentualnie na dole jeszcze.
No, mamy tego dużo, stary, więc to nie będzie problem.
O, to tak to...
Na pewno zacząłbym odtąd, tak bym zaczął najpierw, bo to jest duża choinka, więc trzeba tak jakby od szkieletu robić. Tutaj na pewno będzie ten liść, tutaj właśnie w tym miejscu.
Zobaczę, jak to wygląda z daleka. Okej, no to będzie spoko. Czuję, że ta choinka będzie serio ładna.
I generalnie ja bym zrobił... O patrz. Widzisz, tak bez jednego bloku.
No, no, no. Tak, tak, tak zrobimy, no.
To będzie najlepiej. I teraz tylko właśnie problem polega na tym, że to już będzie koniec tak naprawdę, jakbyśmy chcieli taką choinkę zrobić. Ale czekaj, tutaj zrobimy to podwójnie. Tutaj będzie dwa, tutaj podwójnie, czy jeszcze jedno do góry. O.
O, bzyku, Jezu, ty jesteś tak łebski.
Czekaj. Dobra. A następny tutaj trzeba będzie zrobić potrójny. Raz, dwa i trzy. I dobrze, czekaj, i dobrze. I w sumie...
Ej, ładnie to wygląda.
Ale czekaj, czekaj, ja bym to powiększył jeszcze raz o jedno tutaj na dole. Wszystko bym powiększył.
Dobra.
Patrz, z każdej strony.
Dobra, powiększam.
Żeby ta choinka była taka duża. Okej, już powiększyłem, o nie!
Ja też, ja też.
Ej.
Jest git, jest git, bo ja powiększyłem...
Ale nie, ja już tam...
Nie, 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 no jest okej chyba.
A, ale...
Jest okej, jest okej.
Dobra, jest dobrze.
Bo ja powiększyłem tak jak ten.
Jest dobrze, dobra, to teraz...
Tak mi się wydaje.
I wiesz co bym zrobił? Tutaj jednak bym od dwóch zaczął. Tutaj bym zrobił dwa do góry. Tutaj dwa do góry, tak, tak, tak.
Tu?
Uwierz mi, będzie to lepiej wyglądać.
Dobra, dobra.
Dwa do góry.
Dobra, tylko tutaj muszę, żeby to symetrycznie... Czekaj, coś tutaj jest nie tak. Coś jest chyba nie tak.
Coś tu śmierdzi, no, tak mi się też wydaje. Raz, dwa, trzy. Nie, jest okej.
No, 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 coś tu... Tak? A jest, no. Dobra. Nie, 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 nie jest okej.
Czekaj.
Nie, jest okej. Jest? Nie, albo tutaj.
5.
Dobra, to muszę zniszczyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak.
Myk.
Raz, dwa.
Okej, teraz jest okej. Git.
No jest git, jest git, jest git, dobra.
Dobra, tu.
Tutaj dwa, dobra, okej, okej, okej. Pytanie, czy właśnie robimy tutaj... Dobra, pojedyncze.
Dobra, idę potem, idę po tej temki. Dobra, ej, ta choinka wygląda mega ładnie, stary.
To będzie ładne, to będzie, wydaje mi się, serio ładne.
No, to wygląda naprawdę nieźle.
Uwaga, coś takiego.
Dobra, to w sumie możesz robić, stary, choinkę, żeby to szybciej minęło, to ja zacznę robić może lizaki na ten, tutaj.
Dobra. O, może być, może być. W sumie, nie no, jak chcesz robić choinkę, to ja mogę ci ustąpić, nie?
No, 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 to będzie...
I ty będziesz robić choinkę.
Nie, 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 możesz robić, bo ty już masz na to plan. Ja boję się, że zaraz coś zwalę, nie? Dlatego lepiej, lepiej.
<laughs> Nie no i to właśnie, a ja się boję, że ja coś zwalę, wiesz?
<laughs> Nie, stary, będzie git, ty masz do tego łeb. Raz, dwa, trzy. Dobra, teraz tutaj. Widzowie, wy pisaliście w ogóle, żebym robił troszeczkę większe te lizaki, więc w niektórych miejscach po prostu będę je robić. Tak jak na waszą prośbę przystało.
Nie jest to w sumie głupi pomysł, w sumie nie pomyślałem o tym nawet.
Dobra, latarni tu nie ma, ale w sumie latarnię potem dodamy, więc to nie będzie problem. Dobra, kurde, jak ona wygląda! Podoba mi się.
<laughs> No, fajna jest.
Serio, jest mega ładna. Myk, myk, myk. Dobra, teraz tu.
Dobra, i...
Gdzie robisz lizaka? Tak, na początku, zacznij od z każdej strony, pamiętaj, wszędzie, w sensie na całych Jetowicach nawet.
No, żeby to... Bo yetowice muszą lśnić tymi lizakami.
<laughs> Lśnić.
Dobra. Nie no, fajnie, fajnie.
Tylko że wcześniej nie lśnimy trochę.
<laughs> No troszeczkę je zaniedbałem, ale no bo przeprowadziłem się na palionowo, ale wracamy teraz,
Aha. Luzik, luzik, luzik.
żeby znowu odżyły. Yetowice muszą wrócić, widzowie. Napiszcie w komentarzach, co możemy robić w ogóle na Jetowicach. Co tutaj ciekawego można by było. Jakiś pomysł na odcinek, widzowie. A najciekawszy wybiorę i będziemy sobie coś tutaj dymić. Dobra, lizaki tu.
Tak, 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 oczywiście.
Dobra, te lizaków tu może być dużo, bo to w końcu są yetowice. I dobra, te yetowice w końcu staro odżyją. Przez tą choinkę to w ogóle już.
No, może będzie się aż się będzie chciał tutaj mieszkać, że tak powiem.
No, może tu wrócę, stary. Ale zobaczymy.
Haha, kto wie?
Myk i myk.
No pamiętaj, nie przejmuj Palionowa znowu, dobra?
No, <laughs> pomyślimy, stary.
Haha.
Tego nie obiecuję. Różnie bywa ze mną, dobrze o tym wiesz.
O ty.
Dobra, myk.
Wiem, wiem, wiem. To jesteś woda, że tak powiem, która nie jest spokojna.
O ty, stary, co ty mówisz?
No, taka prawda.
Co ty mówisz?
No taka prawda!
O, to... Oh my god. Dobra, myk, myk, myk i myk. Dobra, cyk, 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 fajnie, fajnie. Dobra, te lizaki dodają uroku. Czekaj. Ej, kurde, jaka ta choinka jest ładna, stary, coś ty zrobił.
Ładna? Właśnie coś mi tutaj nie pasuje w tej choince, ale chyba jest symetrycznie.
No. Widzowie, napiszcie w komentarzu. Ale co, moim zdaniem jest bardzo właśnie ładna.
Właśnie nie wiem, nie wiem.
Jest właśnie symetryczna, jest symetryczna.
No, jest okej, ale no, zrobiłem jak mogłem, no lepiej tego nie zrobię.
Nie, zrobiłeś ładnie, stary, nie przejmuj się opinią innych.
Ja wiesz co bym jedynie zrobił? Ja bym powiększył jej trochę korzeń, bo to tak trochę wygląda tak drętwo. A jakbyśmy jej korzeń powiększyli, w sensie...
A, korzeń tu w sensie, okej, możesz, jak najbardziej.
Tak.
Nie ma problemu, stary.
No, no, pokażę jak lizaki. Dobra, i trzeba by było ten napis Wesołych Świąt, jakbyś chciał zrobić, nie?
Tak, tylko gdzie ten napis, stary, chcemy zrobić?
Gdzie chcesz? Ja bym wiesz, gdzie go zrobił? Ja bym go zrobił przy iglach. Ja bym go zrobił przy iglu.
A można, można.
Tam gdzieś, tam może na murze jakoś przy iglu.
Na murze? Okej, dobra. Spoko, spoko.
No nie wiem, no wiesz, to jest twoje miasto, nie? Tam twoje yetowice, to ja tylko robię taki luźny, że tak powiem, pomysł zarzuciłem.
<laughs> Bzyku, nie stresuj się. Ej, dobra, to wygląda tak fajnie. Ja nie mogę.
Mi się też podoba, no bardzo.
W końcu mi się podobają yetowice znowu, nie? Bo kiedyś już była lipa. W ogóle muszę usunąć tego melona, bo on tu w ogóle już nie pasuje. SpongeBob mi go kiedyś zrobił, a SpongeBoba już nie ma.
Oj, biedny, no. Nie ma, nie ma.
Biedny SpongeBob.
Nie ma go tu z nami, ale spokojnie, nie jest źle.
Dobra, cyk, cyk.
O. Ale to wygląda tragicznie trochę.
Co? Nie, ładnie wygląda, stary.
No to co to jest? Nie, no dobra, dobra.
Ty bardzo nie masz, stary... Źle się oceniasz.
Oj, bombeczki, bombeczki, bombeczki trzeba jeszcze zrobić i najlepiej jakąś gwiazdkę, tylko gwiazdkę, kurde. Albo dobra, to co ty teraz robisz? Teraz robisz normalnie, a lizaczki, to ja mogę w sumie robić napis Wesołych Świąt albo ten drugi.
Ja robię...
A, dobra, wiesz co, zrobię napis może, o.
Możesz, możesz, no. Kurde.
Tylko nie obiec, jak to wyjdzie, będzie z zielonej wełny, co ty na to, bo taki świąteczny, nie, kolor.
Świąteczny kolor jest zielony, to bardziej, stary, a jakiego koloru był Grinch?
No, choinkowy. No, dobra, ale jaki kolor mam zrobić?
<laughs>
Jak zrobię niebieski, to to będzie się zlewać, a tak to będzie ładnie wyglądać, myślę.
No dobra, bzyku, skoro tak mówisz.
Chyba. No, mówię tak i mam nadzieję, że będzie dobrze i proszę tutaj nie hejtować.
Nie hejtuję, stary.
Bez hejtu.
Dobra, ej, ale w nocy to wygląda, stary.
O ty! Dobra.
Naprawdę, to mi się mega podoba, mega mi się podoba.
Muszę się skupić.
Dobrze, stary, skup się, nie przejmuj się opinią innych. Dobra, znowu mi się bugują bloki, Boże, jak ja tego nienawidzę.
Że na biało, właśnie to musi być coś z internetem, bo normalnie, kurde, to jest to dosyć podejrzane.
Ale ja właśnie mam dobry internet, tak mi się wydaje. A ty nie masz, nie, ty nie masz takiego problemu?
No tak ci się wydaje? Nie, ja nie mam. Znaczy, zdarza mi się, ale bardzo, to bardzo o wiele rzadziej niż tobie, więc wydaje mi się, że coś jest na rzeczy.
Okej. Dobra, idę po bloki, bo już mi się skończyły. Tutaj są. Dobra, te lizaki... Nie no, ładnie to wygląda, fajnie, fajnie. Mi się mega podoba. Zobaczymy ten napis właśnie Wesołych Świąt, bo go trzeba będzie zrobić.
Dobra, dobra, jak mnie zhejtujesz, nie? Że brzydki napis.
No właśnie, stary, zobaczymy, jak ten napis będzie wyglądał. O kurde. Co to jest?
Co? No!
<laughs> Żartuję.
Tylko spróbuj. Ej, ej, ej.
Dobra, teraz tak. Tutaj robimy, dobra, czerwone, białe, czerwone, białe. Chcę zrobić tutaj, widzowie, symetrycznie, żeby to wyglądało. Myk, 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 cyk i teraz tutaj. O, i znowu się zbagował blok. Dobra, już jest git. Dobra, tak. Ej, fajnie, zobaczcie, ile tu zrobiłem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i tutaj w takim razie. I dobra, zaczynamy to, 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 to. Teraz myk, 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 dobra. I dodajemy to, widzowie, czerwone i okej. I tu będzie takie, widzowie, tunel z tych lasek, że tak powiem. Dobra, czekaj, raz, dwa, trzy, czyli tutaj teraz. Zaczynamy od tego, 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 tego. A nie, czekajcie. O, teraz. Teraz cyk, cyk i cyk. Dobra. I to wygląda mega ładnie, widzowie. W sumie podlecimy sobie.
Aha, no to...
Co ci nie pasuje?
Nie, to wszystko wygląda mega ładnie. No co? Nie, no mi wszystko pasuje.
<laughs> Wesołych świąt, widzowie, wesołych świąt, bo święta tuż, tuż.
To wszystko wygląda mega ładnie, chciałem powiedzieć. Dobra!
Nie no, spokojnie, nie hejtuję cię, stary, bardzo ładnie.
Tuż, tuż, święta są tuż, tuż. Tylko nie będzie polskich liter, bo stary nie wiem, jak zrobić to ły.
Nie no, nie musi być. I tak każdy zrozumie chyba, o co chodzi. Tak mi się wydaje przynajmniej. No powinno się przynajmniej tak zrobić.
Wesoł, no raczej tak, no kto nie ogarnie, że jak nie ma ły, to nie będzie wesołych świąt. WSO, W S O L, Y teraz, Y muszę. Dobra, a ty Yeti, ty co, nic nie robisz, tylko patrzysz mi się na ręce, tak? Po prostu hej.
Nie no, chciałem zobaczyć, jak ci idzie, ale idzie dobrze, dobrze, dobrze to robisz, stary, więc będzie git.
<laughs>
Tylko właśnie nie, w sumie ten zielony nawet pasuje, więc git.
Dzięki.
Dobra. Co tu jeszcze, stary, można ciekawego zrobić właśnie, prócz tych lasek i ten. Masz jakiś pomysł, stary?
Bombki na choinkę, ale to musiałbym polecieć.
No, tylko bombek właśnie nie ma, w tym jest problem. Ale bombki ogarniemy. A może...
Oprócz tego, czekaj, coś takiego świątecznego. Jakiś prezent, dawaj taki sztuczny prezent. Dać ci wełnę?
Okej.
Dam ci na prezenty takie, że niby leżą.
Okej, to nie jest głupie, no możesz mi dać, chodź, chodź, chodź. Tylko gdzie je chcemy dać?
Co?
Możemy zrobić jakieś, można zrobić w sumie jakieś boksy, no.
Jakieś takie z tych, z prezentów.
Żeby były na palionowie.
Weź to, weź może troszeczkę tych.
Okej.
Nawet śniegu sobie weź trochę. I śnieżki jakieś.
O, śnieg. Dobra, dobra,
I dam ci zaraz więcej dam ci też.
dobra, dobra, to ja już nawet chyba wiem, gdzie to zrobię. Będziemy mogli, widzowie, zrobić to właśnie o tutaj. O tu na przykład, dobra. Teraz tak, raz, dwa, trzy, żeby to też, no takie może być w sumie. Cyk, cyk, cyk. Okej. Idzie nowy krążek jak okej, okej.
Hej, ta, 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 <laughs> dobry jesteś.
Hejter, hejter. Dobra, teraz tak, to mamy tu. Można dać teraz troszeczkę tej wełny. Tutaj, widzowie, damy to. I dobra, i tak. Cyk, cyk, cyk. Myk.
Elegancko, nie, słuchaj, to będzie taki napis, chyba, fajny.
Nie no, napis wygląda, że będzie spoko, stary. Więc zobaczymy, jak ci to pójdzie.
<laughs> O kurde.
Co się stało?
Nie no, chyba żebym zwalił trochę ten napis. Ale odrobinkę tylko, spokojnie.
Jezu, stary. Spokojnie.
Odrobinkę, tylko odrobinkę zwaliłem tutaj.
O nie, co ja zrobiłem? Dobra, czekaj, muszę to... Aha, nie mam tego. Dobra, to zrobimy o tak. Cyk, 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 cyk. Dobra, i tutaj jeszcze zielona wełna, widzowie. Myk, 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 myk. Dobra. I teraz w sumie wygląda to całkiem spoko. Taki prezencior, widzowie, chociaż to nie wygląda jak prezent, ale no, kto by na to patrzył.
Pokaż, pokaż mi te, ja muszę zobaczyć ten prezent, tylko czekaj, najpierw może dokończę tutaj właśnie ten, moją pracę, ale zaraz to sprawdzę.
No dobra, możesz to zobaczyć. Może stary święty Mikołaj, jak zobaczy te yetowice, to też na nie przyjdzie, nie? To by było... To by było... Co się śmiejesz?
No ostatnio jak cię zobaczył, to uciekł.
No stary, to było trochę sas, co on zrobił.
Haha.
No niemiłe zachowanie w każdym bądź razie.
Prawda.
Mikołaj się zachował źle. Ale zostawił prezenty, co prawda mi zostawił rózgę, ale już nie wracajmy do tego. Zachował się jak zachował.
No, no, bo tylko popsuje wszystkim święta, stary, więc może nie wracajmy.
Co ty mówisz? Jakie święta?
Aha. No święta.
Dobra, ta choinka jest ładna, tylko trzeba na niej dodać bombki i w sumie będzie gotowa, stary. Dobra, ładnie wygląda ten napis, stary, w sumie. No ej, dobra, bardzo ładnie to wygląda. Mi się... Ej, dobra, to będzie takie super. Jeszcze tutaj w sumie można zrobić prezencior. Raz, dwa, trzy.
Dobra, no powinno być to ładniejsze, nie? Ale dobra, trudno, no napis jest zrobiony.
Nie, jest git, stary. Nie przejmuj się opinią innych.
Podoba ci się?
Tak, bardzo mi się, stary, podoba.
O, jest najważniejsze. Tam trzeba będzie jeszcze poprawić trochę, ale jest git. Ty, no powiem szczerze, ja czuję magię świąt. W końcu.
Wo, bzyku.
Na Jetowicach oczywiście. Co to jest za prezent?
O co ci chodzi?
No co żeś ty tutaj odwalił?
No stary, to wygląda...
Jak to wygląda? Dobra, zaraz ci pokażę, jak się robi prezent.
No możesz, bo ja w sumie nie wiem.
Mordo. No nie mogę, jak ja to zobaczyłem. Proszę cię.
No ale co, masz lepszy pomysł?
Wiesz co, no dobra, nie mam jakiegoś mega lepszego, ale wydaje mi się, że będzie ciekawszy troszkę, odrobinkę.
No dobra, no to pokaż.
Ociupinkę.
W sumie mnie to ciekawi, co mogłeś, stary, wykminić? Robimy ten prezent i kończymy. Pokażemy wam... A, jeszcze będzie trzeba te bombki zrobić, ale to widzę, zaraz zrobimy. O, dobra, już wiem, jak to robić. Faktycznie, czemu ja na to nie wpadłem? Ej, dobra, faktycznie, zrobię tak. Czekaj, czekaj.
No ej, no podwalasz mi pomysł.
<laughs> I tak byś, stary, to zmienił. Dobra, tylko w sumie jedyny minus jest taki, że za małe to zrobiłem, dlatego troszeczkę to powiększę. Dobra, idź ty głupi zombiaku, ty. Raz, dwa, trzy, dobra. I teraz jeszcze tutaj i tu, widzowie. O Jezus, głupie zombiaki, no. Raz, dwa, dobra. I teraz, widzowie, patrzcie, zrobimy coś takiego. Tu, tu, tu.
No jeżeli chodzi o kokardkę, to ja nie potrafię jej robić, to trzeba przyznać, ale
No, ale się nie stresuj.
staram się. <chuckles> Dzięki. Gdybyś tego nie powiedział, to bym się stresował.
Dobra, teraz tutaj i widzowie, i tutaj zmienimy tą kokardkę, ona będzie tu. Dobra, faktycznie, no to teraz to będzie wyglądać troszeczkę lepiej. Myk. Dobra, jeszcze tutaj. Okej, i tu, i tu w sumie.
No i patrz.
I w sumie to będzie wyglądać mega, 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 mega ładnie. Cyk, cyk, cyk. Dobra. I raz. O, no i dobra, i wygląda to spoko, jak prezencior. Co prawda tutaj fajnie jakby też była wstążka, ale no już nie zrobiłem tego zbyt symetrycznie. Ale wygląda to ładnie, mi się podoba. Dobra, no pokaż, stary, jak ty to zrobiłeś. No faktycznie trochę to, co zrobiłem, to w porównaniu do tego wygląda dużo lepiej twoje, no to akurat trzeba przyznać, stary.
<chuckles> No, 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 widzisz, robi się prezent, tylko ta wstążka jakoś, a nie wiem, nie wychodzi mi, ale no coś takiego, no powiedzmy, wstążka nieudana.
Nie, ładnie, ładnie, ładnie. No ja tam też zrobiłem taki mały prezencior. Wygląda to nad wyraz fajnie. Zobaczymy, widzowie, jak to wygląda wszystko od lotu ptaka.
No powiem ci, stary, że widać święta, nie? Yetowice wyglądają dużo lepiej.
Też mi się tak wydaje. No.
Wyglądają mega dużo lepiej. Widzowie, my te bombki dodamy już po odcinku, żeby to jakoś wyglądało. No a tak to jeszcze wam pokażę z góry na sam koniec, jak to wszystko wygląda.
Tak.
Możecie ocenić.
Pokaż, pokaż.
No stary, nie no, wygląda to naprawdę ładnie. Te wesołych świąt, jest ta choinka, ta choinka też dodaje tutaj na Yetowicach.
No przepięknie według mnie.
No chce się żyć na tych Yetowicach. Napiszcie w komentarzu, co byśmy mogli jeszcze dodać i co moglibyśmy nagrać ciekawego na Yetowicach, więc widzowie, zostawiajcie łapy w górę, subskrypcję i widzimy się jutro już na filmie.
Dokładnie. Elu!
Trzymajcie się, cześć!